Jerma wpatruje się we mnie w środku nocy nieustannie. Bartuś idzie w biurko. No i ten Archie po prostu sobie stoi.
O Boże, ale to jest duża mapa.
What the fuck?
Ale ma tylko jedno piętro.
To nie jest jedyne piętro.
Aha. Okej, biorę aparat. Biorę kamerę.
Biorę latarkę, biorę UV.
Biorę krucyfiks. I idę za kolegą, który wie, co robi.
Tutaj, gdzie są korki?
<laughs> Biorę krucyfiks i idę za krecikiem.
Gdzie są korki?
Wezmę pilot do kablówki. To chyba nie piszę, czy to jest...
Korki są tu.
Korki są... Okej. Na prawo.
Drugie piętro z prawej strony.
Nie. Znaczy my jakby zaczynamy na wyższym piętrze.
Aha, bo to jest napisane.
Więc
Aha, to pierwsze piętro z prawej strony.
Że gdzie jest, kurczę, gdzie to nas zaparkowali?
prawo będą.
Spoko, to ja.
Tutaj trzeba się w sumie rozdzielić i tak zapierdalać, ale to potrzebujemy w sumie pierw korków, żeby temperatura mogła szukać.
Spoko. Eksploruję toalety.
Ej, w sumie ktoś mógłby z busa mówić, jak blisko ktoś jest korków.
Mam, to ja mam trochę daleko chyba.
Ja jestem w busie, bo jest przy wejściu.
To powiedz, czy jakaś kropka jest jakoś w miarę blisko korków.
Nice, po polsku pisze napis. Jesteśmy w Polsce.
Różowa kropka była blisko, ale weszła na piętro.
O. Czyli ja jestem różowa kropka.
Bartuś tu był. Bartuś to jest różowa kropka. Okej.
Okej, teraz mam iść w prawo.
Na odwrót. Do tyłu, do tyłu. I w prawo skręć. Idź w prawo korytarzem. Jakby do końca korytarza, ale jakby ostatni pokój na prawo, you know?
Znalazłem kości. Kurwa, zajebiście. Nigdy na dużych mapach kości nie znajduję, naprawdę. To jest takie rzadkie.
Okej, jakby następne drzwi na prawo.
A czy powiedz mi, kiedy mam...
Ej, kamera jest. Jestem przy kamerze.
Daleko nie ma tych drzwi, okej.
O, tu jest wyjście.
No. I na tej ścianie, co drzwi jest, są korki.
Nie.
Przynajmniej tak jest napisane.
Nie napisał. Myślę, że po prostu oznaczenie pokoju twojego. No, okej.
Jest jeszcze więcej.
Włączyłem korki.
Kto ma EMF? Słyszałem EMF chyba.
Korki. Światło jest włączone.
Ktoś ma EMF? Słyszałem chyba EMF mi się wydawał. Czyś.
Ja nic mi nic nie...
Bo ja mam EMF, ale mój nie migał, ale słyszałem gdzieś dźwięk. Daleko. Super. W sumie nie wiem, w którą stronę wracać, bo...
Będę z wami szczery, to jest przejebana mapa.
I to jest ciekawe pomieszczenie.
Jep.
Będę z wami szczery, zgubiłem się.
Jestem na stołówce.
Może Archie może ci teraz pomóc wrócić.
Ale komu?
Nie, chyba wiem, gdzie idę. Jest w porządku. I duch może być w każdym z tych pomieszczeń.
Tak.
Omen to miejsce ma piętra?
Jak się może przemieszczać?
Są też duchy, które słyną z chodzenia po korytarzach i jakby mogą po prostu chodzić całymi długimi korytarzami.
Mają?
To może być całe ich miejsce.
Ja pierdolę. Teraz mi to mówisz.
Spoko, może wyjść.
Siema.
Aktywność 5.
8.
Termometr wziąłeś albo coś?
Nie wiem, sprawdzić kościół,
Ja mam
Sobie?
kościół.
termometr.
Ale nie wiem, jaka temperatura jest
Tak.
Czy może się wrócić do autobusu po termometrze?
podejrzana.
Jest 16 kamer.
Poniżej dyszki chyba. W sumie zostawię im... Fuck, nie. Aparat wyjebie i wezmę termometr i EMF.
On tylko wiedział, gdzie jest droga powrotu. Ale znalazłem drogę powrotu.
Rewi Bartusia.
Siema.
Chyba.
Kogoś po prostu krzyczy z <laughs> tego miejsca. Do gościa w zasięgu wzroku. <laughs> Prawo, no.
Patrzcie, to jest FNAF Experience.
A.
Jest 16 kamer, to.
Goście miałem po prostu FNAF Experience w mojej ręce.
Możemy chodzić dwuosobowymi ekipami, żeby zawsze była dwie...
Okej. Patrzcie, patrzcie. Spójrzcie na ten pokój. Jak ja się zesrałem, jak tam wszedłem. Jakby mi tam zapikało, to ja bym chyba stamtąd nie wyszedł.
<laughs> Powinniśmy chodzić dwójkami, guys. Bartuś może zjeść pilsę, bo ma niskie.
No, myślę, że to jest...
Jedną pilsę. Jedna osoba musi mieć termometr i jedna EMF-a.
Ja mam termometr.
Ja mam MF-a.
To Bartuś, ty będziesz...
Ja nie mam.
To tu jest EMF pod tobą. Rzuciłem.
Okay.
Jedna drużyna pójdzie w prawo, druga w lewo. I chodzi o to, że...
Ej, to była jakaś aktywność niedawno.
No, żeby razem być obok siebie.
To ja powinienem wziąć pilsy, bo mam się najniższe.
Nie wiem, Bartuś wziął na 60? Chyba?
Brać pilsy na 69? 70?
No Rewi może wziąć pilsy.
A zajebiście, narkotyki.
<laughs>
To Archie, gdzie idziemy?
A to co masz? Masz aparat?
Nie wiem.
Chodźmy w prawo.
Aparat i tego
Albo na piętro?
Base?
pipkacza.
Dobra, to ja wziąłem twoją kamerę. Którą stronę? A, wy w prawo, to my w lewo.
Prawo.
Wchodźcie do każdego pokoju.
Wiesz co, ja myślę, że na piętrze, bo tutaj na parterze sporo obeszłem. Ale nie wiem, gdzie zejść na piętro. No to jak tam życie mija, Archie? Jak się znalazłeś w tym cholernym miejscu?
Ja wiem, ale to jak poszliście tam prawą, to pewnie dojdziecie za chwilę do tego.
A no wiesz, po pożyczki na studia.
No tak.
Wow.
Ciężka sprawa.
Ta metalowa półka tak się
Pamiętajcie, przeklęty obiekt też jest tutaj gdzieś.
błyszczała glitchowo, że myślałem, że to coś podejrzanego.
Joker? Jak Joker?
Man, winda nie działa, to miejsce jest najgorsze.
Jesteśmy w piwnicy teraz, to jest najgorsze. Dziwne, że nie działa, przecież jest włączony prąd.
True. What?
Widzisz, Kreciku. No tak. Co, a Krecik powiedział o tym gościu, który może chodzić korytarzami, to ja się boję. Mogę patrzeć na to.
<laughs>
Mamy prąd. Zwłaszcza kiedy patrzę na tę pustą przestrzeń przed nami.
True.
Są jakieś obrazy, to wygląda, jakby mogło być jakieś miejsce.
Rewi, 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 ty wierzysz Krecikowi, przecież duchy nie istnieją.
Masz rację. Macie coś?
Nie.
U nas tak samo, odbiór.
<laughs>
Odbiór od...
Okej, <laughs> dobrze, nie da się otworzyć każdej z tych półek.
O, true, też spróbowałem tego.
One są mniejsze, to chyba jest taka mechanika, że się można schować. Tu jest wybite coś, tu na pewno coś jest. To jest gamingowe krzesło.
Ej, faktycznie, to się kuc...
Drzwi? Słyszałeś?
Nie.
Jest. A? Czy grabie to jest przeklęty obiekt?
Słyszałem drzwi.
Raczej nie.
Chyba nie.
<laughs>
Gdzie jesteś, Bartuś? O. Chodź, chodź, wydaje mi się, że z tej strony coś słyszałem.
Kurczę, jakby było światło na wszystkie korytarze. E?
O, pipkami w korytarzu,
Idziemy, Bartuś?
Być może jesteśmy na trop.
pipkami piątka.
Mamy EMF! Ile?
5.
5, EMF 5 mamy.
Dobra, idziemy do was.
Czyli dobrze słyszałem, że drzwi wcześniej tutaj. Drzwi, drzwi, aparat, drzwi, aparat.
Oni zaraz zginą, prawda?
Ale nie ma ultrafioletu.
<laughs>
Wiesz co, to jest najbardziej klimatyczna mapa, na której graliśmy.
True.
Chcę sobie, trochę głupio z mojej strony, ale zaznaczę sobie piąty level.
Na razie jest tutaj dwójka.
Tu są schody. Jesteście na pierwszym piętrze.
True, you're so smart.
Tak. Możecie pójść do busa po rzeczy.
Czego wam trzeba, oficerze?
Myślę, że Krucci i UV. Latarka na pewno. I Spirit Box i Ghostwriting. Żebyście wzięli.
Okidoki, da się załatwić, szefunciu. Żartowałem, nie pamiętam, co powiedział.
<laughs>
Ja mogę już włączyć z powrotem?
To ja wezmę...
It's my ghostwriting.
To zielone światełko też brać, nie?
Znaczy nie weźmiecie chyba więcej rzeczy tyle.
Mam... Archie ma notatnik, ja mam UV-kę. Mam zielone światełko.
Krucci będzie pod... Dobra, jesteśmy.
Dobra, to wezmę zamiast zielonego krzyżyk.
Dobra. Dobra, skoro Archie ma zeszycik, to ja wezmę to, żeby można było fajnie ustawić. Okej.
Mordini, mamy 15 kamer.
Lecimy.
16?
Tak. Tak, ale trzy...
Czy gdzie się podziała tamta wcześniejsza wcześniej?
No, ja dodałem to na ziemi.
O.
Tylko że jak chcemy ustawić rzeczy, to chcemy mieć fajny widok, a nie randomowe kamery z gówien. Tylko to. Termometr tam wyjebałem, to jest okej.
Ja też.
Za mną wężykiem. Czekaj, przyszliśmy tędy, ten.
Uwielbiam wycieczki szkolne, takie klimatyczne. Zwłaszcza do szpitali psychiatrycznych.
I ten, tu mam 9 stopni, 7, a tu jest...
Co? Oświećcie UV-ką na te drzwi.
Już nie będzie raczej, tu jest więcej. To jest korytarzowo. Raczej.
Właśnie klikało w tym miejscu.
No.
To rzucić na korytarz krzyżyk.
Tak. Spirit Boxowo pogadać tu za chwilę w sumie. Termometr wyjebie.
Okej, w którą stronę jest to wyjście?
Ach.
Tam? Chyba.
No, mi się to łóżko.
Gdzie jest moja kam...
Ale ktoś ma te docy?
No ty miałeś mieć docy.
Nie no, ja miałem mieć krzyżyk i wziąłem.
A nie, ty masz krzyżyk. A, dobra.
Nie było miejsca na doks.
Mam wrócić po nie?
Czekaj, zobacz.
Dobra, to ja polecę.
Jest.
Ale ja
Możesz iść po docy, jak pamiętasz drogę.
Jasne, że pamiętam.
odłożyłem swoje pewnie. Toksyn, bo istotna rzecz.
Może się zgubiłem.
Była niedawno bardzo duża aktywność na poziomie 7, ale na razie spokojnie. Najniższą, najgorzej jest z Bartusiem 60%. Gdzie leży doc? Tu. Docy.
Tak.
Już wracam do was.
Słyszałem ruch drzwi trochę dalej, gdzieś stąd.
Wiesz, gdzie jest wyjście.
Na pamięć. No.
Jestem.
Jesteś w autobusie.
Już jestem przy was.
Bo ja próbuję się dostać do autobusu, ale nie wiem, gdzie jest.
O fuck.
Chyba nie.
To ja wrócę do autobusu i zobaczę, co z tobą. Chyba że Krecik już idzie.
O, tam jesteś.
Jestem gdzie Krecik.
Wy szliście dalej, autobus jest w tą stronę.
Gdzie jest Archie?
A czy jest za mną?
Jestem z ekipą.
Spoko.
Ty tam siedzisz, Rewi?
Tak, jestem przy kamerze.
W tle tylko słyszę, jak mi rozłącza, włącza Discord.
Trudno.
Chłopaki, odczyt temperatury się zmienił.
Jak jest?
O, o! Jednak tu jest, w pobliżu. Otworzył drzwi, otworzył drzwi.
Co się stało? Drzwi, biegniemy, biegniemy, to jest ważne, to jest twój ważne. Tam nie ma żadnego latarki.
Wydaje mi się, że on już nie jest w korytarzu. Jakby mam latarkę, ale nie zrobię zdjęcia.
Szybko, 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 ufałką trzeba Rewiego.
Wydaje mi się, że on jest w tym pokoju. Wydaje mi się, że jest tutaj.
No właśnie też wydawało mi się, że wcześniej tu ruszał, ale nie miałem odczytu. Latarką na ufałką drzwi szybko.
Jest łapa, jest łapa.
Dobra.
Na odczytach tu jest zimno, to jest ten pokój.
Okej. Dobra, smudge'a i to zostawię.
Przenoszę krzyżyk.
Czyli
Pika?
Piątka, piątka, piątka.
No to, że piątka to już chyba wiemy.
Wiedzieliśmy?
No na początku.
A, to nie zaznaczyłem sobie. Myślałem, że... A, w sumie tak było.
Dobra, rozstawiłem zeszyt, bo trochę się zesrałem na początku.
Odsuńcie się trochę, bo chcę kamerę ustawić.
Hello, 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 hello.
Spiryta nie będzie, nie będzie spiryta. Nie ma spiryta.
Okay.
Czyli znowu sytuacja jak w poprzedniej grze. Ghost Writing, Freezing, Dots albo Ghost Orby. Kamerą sobie popatrzę. Jeszcze raz. Podniosę ją.
A? Słyszeliście to?
Nie wiem, o co chodzi.
Hałas tutaj.
O!
Płacz.
Tak, glitchuje się kamera.
Jest duch, widzę go. Fuck, zdjęcie bym mógł zrobić, ale nie miałem.
Jakiś płaczek.
Też mogłem, ale poszedłem tam, bo stwierdziłem.
Latarki, nie świećcie mi tu latarkami.
I czuję się.
Latarkami mi tu świecicie, guys.
A, sorry.
Sorry.
No fajna słów.
Dobra.
Ghost Orb był. To musiał być Ghost Orb, to co widziałem.
Bo jeszcze...
Czyli to powinno być obakę.
No to pakujemy sprzęt i w nogi.
Możemy sól przynieść jeszcze.
Ja mam.
Archie ma sól.
Ja mam sól.
O, to możemy stópki porobić.
<laughs> Co porobić?
Rozsyp stół. Macie aparaty wystarczająco.
Ja nie mam aparatu.
Ja mam jeszcze dwa zdjęcia.
Tutaj się pojawiał, więc tutaj sól.
A?
Jest, jest sól.
Tu dźwięk.
Podnieście to. O. Ale nie widzę, żeby zrobił gdzieś stopy zielonego, nie widzę.
Jest stupa. Tutaj szybko.
Zrobię kolejne.
Podświetlę.
Ja mam jeszcze jedno zdjęcie do zrobienia, więc jakby się duch pojawił.
Myślę, że to jest moment, w którym zostajemy i ktoś...
Ktoś ma ufałkę?
Mam dwa.
Ja mam ufałkę.
To rzuć ufałkę.
W świecie.
Sól, ma ktoś więcej soli? Zdjęcie drzwi można chyba było zrobić, ale już nie można. Tak.
Nie no, mamy zdjęcie drzwi.
Gdzie?
Dać soli.
Ale można...
Zużyłem dwa.
Chodzi o to, że robisz zdjęć, żeby zarobić więcej rewi. Zdjęcie drzwi, drzwi, drzwi.
Ja już nie mam, nie zrobię zdjęcia.
Jest zielona stópka.
Stopy, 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 zdjęcia stóp robić. Tutaj też stopa, stopa, stopa.
Nie mam aparatu.
Krzyżyk cały, to na plus.
Ja już nie mam zdjęć.
Macie jeszcze?
Ja nie mam.
Dobra, mamy full zdjęć.
Ja mam... Tylko latarkę mam.
Mamy full zdjęć, możemy raczej spierdalać już, bo te obiektywy ciężko będzie zrobić.
I zostawiamy tak tutaj cały bajzel? Zmroziło go.
No.
<laughs>
Jakby już nie zrobiłem więcej obiektywów. Repelnąć ducha tu będzie ciężko. Bo to musiałby zacząć hunt i ten... Jak tu zacznie nam hunt omijając krzyże, to raczej przejebane, bo zmienił pozycję.
Byle do drzwi. Czemu drzwi są zamknięte? Miał?
No niezręczna sytuacja im.
Jest bezpiecznie? Chyba jest cicho.
Siedzę w pudełku.
Nie jest cicho.
Krecik nie żyje.
Żyje?
No,
Ktoś sprawdzał?
O, o.
Dobra, lecę zobaczyć. Wy tu stoicie! O,
no otwórz to.
Zamknięte są. Była kłódka, krecik.
Za co to?
<laughs>
Słyszałem taki dźwięk kłódki. Czy to się otworzyło, czy...
Nie wiem.
Ja nic nie czuję.
O, o. Ma ktoś krzyżyk? Chyba nie. Podejdzie. Krecik, otwarte są.
Co za debile.
O kurwa, było 10 activity. Tam przez cały czas.
No, hanciu, hanciu.
Ja pierdolę.
W ogóle, czy odkryliśmy, co jest?
Tak, P jest obakę.
Obakę.
Chyba. O. 50 za ghosta dostaliśmy.
Jeje. No duża mapa z tych największych.
A, to room.